To wiecznie trzeba było przechodzić w jak F dziewięć.
Nie wiem. A mam kolory zrobione.
Mm, no raczej, chociaż była aktualizacja, więc nie wiem. No ale chyba nie jesteś taki jak ja, żeby się po dwóch godzinach grania kapnąć, że nie masz kolorów.
Czasem jestem.
No Jezus, serio. Myślałam, że mnie nie widzisz, koleżko. Liczyła? Aha, miałam paletę i nie użyłam jej. Jestem denna. A tu nie ma, okej.
Podjaśniam tą mapę, bo jest kurwa ciemno jak...
Okay.
Co wy to robicie?
Dramat. Nie wiem.
Ech.
Oj. To wygrywanie tak długo. To się w ogóle... Okej, czy nie ma wyznaczków, no dobra. Ach, co się zmieniło?
Zostawię.
Mhm. A, no tak, no bo już po mnie i do mnie, to przecież nie może popuścić.
Może, ale nie chcę. Idziesz tu ganiczki.
Nie pomogę jej, ona jeszcze była pod paletą na dodatek. No tu do mnie przyjdzie. O, jeszcze lepiej.
Wow.
Zdupiaj, kuźwa, kacie.
No i dajcie. Nie ma ganiczki.
Oj, on dobrze kręci nim. Nie podoba mi się to. Nie, nie, wypadł mi stąd. Boże, mam go dość już.
A idę jeszcze długo będzie szła tam?
A po co? Aha, ściągnąć.
Do mnie przyleciał w ogóle po stronie.
No bo na tym, tym speedzie.
No to nawet palety nie ma. Zajebisty render.
Boże. Może już zdupcona. On od razu podnosi, nie? Mm.
Ja robiłem kurwa na samym końcu mapy gena.
Się tak ciewa w ogóle.
Aha, a ja wybuchłam. Dobra. Tylko puściłam, to oczywiście zesrało się. No kurwa mać. Czy ja mogę się przestać nim go, z nim gonić, bo mi się już nie chce. Och, Boże. Tu nie ma palety. Nie, no jest. Boże, no i kiedy ja mam przyjść? Jak mam to zrobić? Idź, idź. Podnosi. Okej.
Miał być.
No pewnie miała animację powieść, nie?
Co by to chodzi? Bo latarka użyta.
Czy one by się mogły trochę zainteresować?
Ja zrobiłem Dead Hard i była animacja normalnie była taka, że ręka do przodu.
No, ja też tutaj takie zrobiłam.
No, a mi zaliczyło.
No ale we mnie akurat nie trafił, więc nie wiem, czy by to zaliczyło, czy nie, bo se w oponę trafił.
Jest jakiś jebnięty, bez kitu.
Tak, straszny jest, bo on tutaj już przyszedł, wiesz, bo... Wal się, kurde, gnoju.
Napisał mi niemiły komentarz Maro jakiś, kojarzysz?
Nie znam, ale gdzie, pod czym?
Maros dziewiętnaście siedemdziesiąt osiem. Pozdrawiam.
O co, o co się...
Czy chyba F dziewięć? Ciekawe, kiedy się skapnę, że służy do szybkiego wczytu, bo chyba nie ogarniam.
F dziewięć? F dziewięć to my nagrywamy, Syciul.
No mówię, no to tak napisałem właśnie.
A nie da się tego klawisza zmienić.
Właśnie.
Da się?
Nagrywania?
Nie, yy, zapisywania w grze.
Tytuł nie.
No, no właśnie. Jezus, ty dalej za mną idziesz? Fajnie, gdybym się...
Się z nim bawię tu na górce.
Fajnie, gdybym się wyleczyła. Ale jaka to jest zabawa? Bo nie rozumiem.
Taka, że robię mu latarką, on nie może mnie dopaść.
Aha. No to dobrze. Jaki komentarz w ogóle.
Chyba nie ogarniam.
Jakby oglądał wszystkie odcinki, to by wiedział, mówiliśmy.
No właśnie. Teraz mu napiszę, że gdyby oglądał odcinki, wszystkie to by wiedział.
On dalej cię goni? Aha, bo ty sobie przez okno, tak? Cały czas tak w kółko?
Nie.
Przyjdziesz mnie tu wyleczyć?
Ja się gonię.
Wjebałeś mnie. Pomóż mi.
Przecież mnie goni cały czas.
Ja tam zaraz pójdę też. No ja nie pozwolę na takie rzeczy.
Słucham.
No ale... Jezus, no coś się robi. Dziewczyny, weźcie się ustawcie, no. Jezus, zacięła się. Dobra, zdupiajcie.
Co wy robicie tyle czasu?
No one leczą się pół godziny.
Nic nie robicie. Małem gen na skończenie i dalej.
No ja robię obok małego już. Ale on tu już idzie, bo ona zacięła. To miał powiadomienie. Co za pisty. No super. Teraz to już zrobiły naj, najsuper. Jezus, no zostaw mnie już w spokoju. Może możesz przestać?
Porobiłem go trochę, niech sobie myśli, że jest super.
Zostawił mnie. Ta dostała w łeb. No się kręcą koło tego małego ciągle, także... Jezus, on tak to szybko, że mi ten obraz się aż cały w oczach marzy. Nie nadążam.
Okej.
Jebnie mnie.
Okay.
Mhm.
Super zrobiliście wszyscy.
Ale one się podnoszą, dobra. Okej.
No ty umierasz, więc...
Okay. Aha. Zapomniałam, że mam Dead Hard. I że to ostatni. Well. Gdzie ten goni? Napisał? Hmm. Pod ostatnim odcinkiem?
Ja nie wiem, zaraz muszę odpisać mu jeszcze, że gdyby oglądał, to by wiedział.
Dobra, idę Chronicles zobaczyć odcinek drugi. Oczywiście Cleo.
Nie, to jakiś aniołek był, ale jaki? Nie wiem.
Nie, to jest tutaj. Hmm, ciekawe, czy ogarniesz klawisz F dziewięć, szybkie wczytanie, bo jak na razie mam wrażenie, że nie ogarniasz.
One leżą dwie już teraz. Pozdro.
Idę patrzeć już. Skończę gena, tak? Mhm. Kończysz, dobra. I ona też. Nie, ta leży.
W piwnicy. Pozdro.
Wstała, bo miała dziadek.
Na piwnicy to jej nie pomogę.
W małym jest naprawdę mało tego gena.
No ale nie da się go zrobić. Ściągła się jedna zaraz.
No i wydupczyło gena właśnie w tym momencie.
Tak. Powiedział, że się iskrzy.
Ale coś mi mówi ten awatar.
Ale to on już dziewiętnaście komentarzy dał ci na kanale. I
No i co jeszcze?
mm, ogólnie pisze normalnie tutaj do ciebie, nic nie, nie pisze złego.
Nie mam jak się uratować od niego już.
O Boże, zobaczyłem, ile im zostało, ale ona powinna to skończyć już teraz, nie?
No i ten mój też tutaj obok, twój w sumie.
Poświęciła się Ejda. No i ona leży. Hmm.
Ten gen jest kurwa, nie wiem czy skopany czy nie, ale tam zostało, nie wiem, pół centymetra. Żenada troszeczkę ten mecz.
Szkoda. A ty się nie możesz podnieść sam?
Nie.
Nie, bo to jest mm, piłka kopana. Hmm.
No i Mori mi zrobił i tyle.
No przynajmniej ci język utnie, nie? Czy coś tam. Nie wiem. Dziwne. Czeka, nie?
Niestety.
Jak on ma lacie w ogóle.
Cały mecz, kurwa. <clears throat> Fajną ma fryzurę.
Super. Na sztorc jak ta. Ale on ma też coś jakiś... Co on robi? Aha, i jeszcze się zrobiło.
To jest w ogóle włas.
Włas! No, no tak, bo miał być w małym. To jest ten mecz.
Gdzie on ze mną idzie? Na górkę mi zrobić, czy co?
Nie, chyba szuka tego włazu. Aha, piwnicy szukał.
Co, na głośnika gra i nie słyszy, czy jak?
Nie, słyszę, tylko nie wiedział gdzie po prostu. Właś. No szybko. <laughs> Skakuj. <laughs> Jak się zbagowało, tak.
Boże, milion razy.
I ty mi wtedy powiedziałeś, że mam zdupiać, jak zobaczyłeś, co tam jest. No to pewnie mam.
No to czwórkę ustaw jak coś.
Nie wiem. Tak?
Mhm.
A co to znaczy?
No i lepsza niż tamta.
Aha. Nie no, będę...
Ona robi boom.
Nie no, zobaczę, czy takie coś mam.
Troszeczkę, troszeczkę żegnam już tą mapą.
Okej.
A jaki?
Totem jakiś. Surano jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Boję się, że coś się już na mnie patrzy. Ja tego nie wiem.
Coś cichego, nie?
Mhm.
Okej.
E, dzwonek.
Hmm, super, nie było słychać dzwonka, więc zajebiście.
Ale widać jego aurę, nie?
No ale ratować miała.
Chciała. Widziałam. Nie zdążyła po prostu.
Boże, szybciej ten gen.
Nie da się szybciej.
Już klikam w te białe, ale...
Hmm. Czy to coś daje?
No w sumie nadaję, bo patrz, ile mam ja, ile ty. Byliśmy na równo.
Tak? Ja się boję czasem. On je tam zaraz doteguje, trzeba tam iść.
No jestem tu.
Chodź, chodź.
Co ona robi?
Co ty robisz? Aha, bo on tam rozwala drzwi teraz. Okej, kumam. No, ma ten most, Boże, most, dzwon.
Most.
Ty gnoju. Łapało. Nie da się, wy... nie da się... Boże, łapało tam u góry jak chodził, ale nie mogłam już wyżej ręki dać. Z latarką.
Chyba trochę. Jest w ogóle zielony klucz pod hakiem. Kisnął.
No ale ja cię widzę, wiesz? Okej. Okay. Jezu, jeszcze w szafkę dobiłam, nie wierzę w siebie. On jeszcze ma jakieś... Mm, terror mu się nie włącza, jak wychodzi z tego. Jezu, on ma zgubę Franklina! Wierzę w to. Robi tak jak ty, żeby paletę rozwalać na tym.
Na niewidzialnym?
Mhm. Tak najszybciej, nie?
No tak. O, słyszę go.
Jezus zablokował mnie pod paletą. No zrzuć tę paletę, no neja, Boże!
Żeby się spali. Dobra.
Mhm.
Błąd, błąd, błąd. Okej. Jezus.
Nie chciał mnie, patrz.
No patrz, jak ona szła. To wina tej skały. To nie, że ja nie mam tego. Czemu nie mogę w ogóle... Spróbuj rozwalić tą paletę. No nie mogę przejść.
No bo on cię blokuje.
Nie. Nie on mnie blokuje.
Tak.
Nie. Bo on mnie dopuścił do tej palety. Też ten nasz torc.
No, nie dało.
Ona mi, ona mi ukradła ten... Latarkę i mi mapę zostawiła.
Będę leżeć przez was.
Latarka pusta. O Boże, jak ty leżysz, to nawet to nasz torc jest. Pusto mam, niestety, wykończona. Czy ty widzisz, co się dzieje z tym warkoczem? Dobra, odejdę, bo ci się powinno ładować, nie? Nie rób, czemu robisz? Jak ty się spoufalasz, to jest dobrze, nie?
Za mało miejsca miałeś tam na tą paletę, żeby przejść.
Tak? Ale byłam pierwsza, on był jakby za mną, nie?
No. Ale co z tego?
Aha, no to nie powinno chyba tak być, nie? Patrzył nam jak na sierotę i poszedł. Co miał zrobić?
Mojej latarki już też nie ma, nawet nie próbuję jej ratować.
Idziemy robić gen zaraz z nimi. No. Na prawo się kieruj.
Należy.
No i trudno.
No tam ta się goni, no to...
Oczywiście. Co?
Dostanę przez to.
Nasz torc.
To mnie nie dotknęło w ogóle, ale okej.
Poszedł tam do nich podnoszonych. Mhm.
Już mam dość.
Dlatego chcę coś ukręcić za ten czas. Cokolwiek.
On się bawi ewidentnie.
Myślisz?
Mm. On by podniósł i powiesił.
Boże, nareszcie. Pięć godzin kręcony gen.
Mhm.
No tu cały czas jest, bo go słyszę, on mi tu harczy.
Do mnie przyszedł.
Hmm. Trzeba... Boże, to jest wszystko porozrzucane. Złamany klucz, po co mi taki?
Nie wiem, dogadałem się z nim, żebym poszedł stąd.
Tak?
Kazał na hak, żeby mnie powiesić. Ja powiedziałem, że nie i uciekł.
Ojej, biedny.
Chyba do was poszedł.
No to fajnie. No ale to ja jestem. Nie. <gasps> Pokazał, że tak.
Lol.
No. Mm, jaki tu. <gasps> Teraz nade mną się znęcać będzie.
Chciałem ściągać gnoju.
<laughs> Idziecie po mnie, kurwy. Pamiętasz?
No.
Powiedziałeś?
Dlaczego ty to powiedziałeś? No do was?
No.
Ja nie skończyłem tego gena, Boże, jakie ćwić malongi.
Ja skończyły.
Przyszedł tam do nich, czy co? Tak.
<laughs> Boże, ten warkocz, nie mogę już z tego. Zaraz pokażę, że znowu, że mnie będzie.
Gen na skończenie, one w chuja lecą.
Gdzie ten gen jest?
W tej górce takim, w takim dole.
Hmm, to idziemy. To jest totem, chcesz? Tam.
Ja już dwa zrobiłem w tym meczu, wystarczy chyba.
No pewnie.
Ach, Boże. Gnojku.
Co z tym genem do kurwy? On się tu gonią z nim cały czas.
No, no to bez sensu.
Ten skopany i skrzony, tyle już spadło, a był końcówka, żyk.
Gdzie to robisz ten gen? To cię znajdę.
No mówiłem, że w tej kurtce. Tak, krater taki. No.
No, no, no. Ona umiera.
Wszystkie one umierają już.
Tylko nie my.
No, to chyba trzeba pomóc.
Jak chcesz to zrobić niby? Może mam adrenalinę?
Powiem, powiedział. Ona powinna mieć zegarek jeszcze. Ale już nie.
Ty sobie skrzynkę robisz zamiast bramy otwierać.
Uciekałem i w ogóle mam jakieś oślepienie, nie wiem dlaczego.
Mhm. O mój Boże.
No, a ty mi kazałeś bramę robić.
Uderzył mnie, ale uciekł. Chodź.
Nie ta brama.
Ach Boże.
Umiera ona.
Wiem. Ciebie weźmie?
Na pewno.
No to musimy do drugiej bramy lecieć. Tam jest brama. Tam przygotowana. Robi ci on coś tam, czy co on robi?
Stoi kampi.
A ile tam jest tej bramy?
Nic.
Boże, wchodzę do grobowca. Wziął cię. Dobra.
Mm.
No i teraz już mam, wiesz co, nie?
<laughs> O Boże.
Nie rób, no proszę, przestań. <laughs> Nie, please. Chodź, poczekamy, żeby bramę otworzył. Chodź, zro- może zrobimy wyścig, się uda. <gasps> Nie. Zostaw ją. <gasps> Uciekaj tam do tej bramy. Uciekaj tam do tej bramy.
Cisza.
No i przecież on nie pozwoli takich rzeczy zrobić. Co? Chodź, idziemy do bramy, może otworzy.
Się podnieść do końca lepiej.
Nie! To ja mam Mori. No, na pewno. Leona? No a ty co zrobiłeś?
No co robić?
Eee. Tak mnie pewnie weźmie, albo mi Mori zrobi. W bramie, żeby tak super było. Taki chujec, nie? Mnie złapie zaraz. <laughs> Spieprzaj. No, wiedziałam. <clears throat> No powinno być już wyjść teraz, że wyszłam. Mam stópki poza metą.
Proszę.
<laughs> Napiszę mu wszystko.